Podcast seryjny.
Dzień dobry, przy mikrofonie Jakub Demiańczuk, podcast seryjny w wydaniu odrobinę specjalnym, gdyż wczoraj w nocy, to znaczy w nocy z polskiego czasu zostały po raz 74. wręczone Primetime Emmy Awards, czyli nagrody amerykańskiego przemysłu telewizyjnego, najważniejsze wyróżnienia dla seriali i ich twórców. Przy telefonie jest Aneta Kyzioł, cześć.
Cześć, hej.
I za chwilę omówimy wyniki. Ja mam taką refleksję na początek, a właściwie dwie. Po pierwsze, nuda.
Mhm.
Po drugie, nic się w tych serialach nie działo. To oczywiście jest przesada, ale rzeczywiście nagrody zostały zdominowane przez jeden miniserial, czyli Biały Lotos, który zdobył, o ile dobrze liczę, 5?
10. 10.
10 razem z tymi Primetime Creative Emmy Awards, czyli tymi takimi za techniczne osiągnięcia i tak dalej, które były wręczane wcześniej.
Mniej tak. Popularnymi. Tak. Mhm.
Teraz w tym głównym rozdaniu zdobył dodatkowe 5, a oprócz tego sami właściwie starzy znajomi. Sukcesja, Ted Lasso i kilka właściwie, no może nawet nie niespodzianek, ale o tym za chwilę.
Ale niewiele. Ale niewiele, to prawda. To prawda i wydaje mi się, że no, słusznie krytykowano Złote Globy za rozmaite przekręty, nietransparentność, nienadążanie za trendami, niesprawiedliwość i tak dalej. Natomiast no, te Złote Globy zwykle miały kilka niespodzianek, wydaje mi się przynajmniej, a Emmy są jakieś takie strasznie przewidywalne i mam wrażenie, że nie nadążające za tym, bo no jakkolwiek może ten miniony rok, bo to jest nagroda, w której startują seriale, które miały premierę od 1 czerwca ubiegłego roku do końca maja tego roku. No więc może aż takich cudów nie było, ale no na przykład rozdzielenie, które nie zostało zauważone tak naprawdę w Emmy, mimo znikomej liczby nominacji, to jednak nic chyba nie dostało, o ile dobrze patrzę.
Tak. Na pewno. Tylko kilka nominacji, zero statuetek.
Prawda? No właśnie, a no jak mówimy o tym, że no może nie było rewelacji, no to ten serial był rewelacją. I wydaje mi się, że powinni go zauważyć, a tymczasem, nie wiem, takie nagrody, nominacje nawet aktorskie dla aktorek Obsession Eve, Serialu, który no, dobry sezon miał, jeśli w ogóle, no ja nie jestem w ogóle fanką, no ale wiem, że on ma liczne grono fanów, ale nawet najbardziej zagorzali fani zauważyli, że z sezonu na sezon ten serial no, tracił poziom, no a pod koniec to już jakoś było dramatycznie, no a tutaj w nominacjach one twardo stoją to obie. No to jest to trochę dziwne i Biały Lotos, który jest świetnym serialem i sami go docenialiśmy, no ale no jako główny, najlepszy serial sezonu to chyba też trochę przesada. Lekomania niewiele dostała, miała nominację, ale no przede wszystkim Michael Keaton dostał za główną rolę i słusznie. <clears throat> No i Lekomania nie jest serialem bez wad, jest czasami publicystyczny, idzie na skróty, no ale to jest po pierwsze kawał serialu, a po drugie no też bardzo ważny temat podejmuje. A tutaj no, Biały Lotos też podejmuje świetny temat i jest bardzo inteligentny, dowcipny i ma ten taki współczesny ton.